Ostatnim razem prawie udało mi się ciebie pokonać. Panie Jajku, panie Flumpty. Widzimy się ponownie. To jest nasza druga noc znajomości. Ale tym razem ta noc chyba potoczy się totalnie inaczej. A ja witam was serdecznie, to jest kolejna noc. Jedna noc z Flumptym, więc próbujemy go pokonać po raz drugi. Ostatnim razem skończyło się to ciekawie, bo dostałem jakiegoś podobno rzadkiego jumpscare'a z Golden Eggiem, czyli chyba odpowiednikiem Golden Freddy'ego, z tego co zdążyłem zrozumieć. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak to wyglądało, to obejrzcie sobie ostatni odcinek. A ja teraz biorę się za kolejną noc Flumptym, żeby go pokonać, więc zacznijmy zatem kolejną noc. Możecie stawić łapkę w górę, jeżeli wam się będzie podobało to wszystko.
I'm a cactus.
I am a cactus, ok, wszystko wiemy. Czy ja mogę wyłączyć jego dzwonek do mnie, czy nie? Szczerze mówiąc, chyba nie. I'm Flumpty Bumpty, I'm an egg. Wiemy, że jesteś jajkiem. Wiemy, że jesteś mut. O, dziękuję. Wyłączyliśmy ziomka. On chce nam skopać dupę, tak jak ostatnio, ale tym razem sprawa potoczy się inaczej, to na pewno. Musimy się skupić, żeby to przejść. Jajko już uciekło. Jest tutaj. Raz, dwa, trzy. Działa. Znaczy, w sumie to nie wiem, po ilu sekundach on idzie sobie. Ale tak sobie zgaduję, że po 3 sekundach będziemy to wszystko tutaj robić. Dobra, są na kamerze 1. Spokojnie, mamy godzinę 12. Musimy przetrwać do godziny 6. Może być to naprawdę ciężkie wyzwanie, bo widzieliście w ostatnim odcinku, nawet tego nie zauważyłem, ale przetrwałem do godziny 5 i prawie dosłownie to już zrobiliśmy, nie? Więc zobaczymy, jak nam to pójdzie w tym podejściu, w tej nocce. Jajko jest przy drzwiach. Okej, raz, dwa, trzy. Dobra, świetnie, mamy jajo odgonione. Gdzie jest nasz ser? Ser jest na czwórce, jajo na jedynce. Dobra, trójka, na razie nie musimy się tym przejmować, tym ziomkiem na razie też się nie musimy przejmować. Dostałem ciekawy komentarz a propos tego, że w tym pomieszczeniu są takie oczy w dziurze i te oczy oznaczają to, ile razy ja mogę spojrzeć w kamerę, zanim zaatakuje mnie clown, który tu wychodzi z tej dziury, ale no w sumie nie wiem, jak to dokładnie działa, będziemy musieli to przetestować w praktyce. Ser jest na dwójce, jajo jest na czwórce, więc jesteśmy bezpieczni, mi się tak wydaje. Póki co chyba na razie tylko jajo się decyduje na to, żeby nas odwiedzać. Więc nie ma tak źle, dobra, cały czas. O, jajo się ruszyło, jest na dwójce. Tu jest tościk, taki tościk, to jest, no nie jest tościk, to jest serek. Raz, dwa, trzy. Nie ma go, dobra. Teraz mogło też jajko przejść, nie? Jajko dalej czeka, ale myślałem, że będzie tutaj double trouble, że będzie kolejny atak, ale jajo się na razie nie decyduje na to, żeby tutaj przyjść, więc raczej jest dobrze. O, dobra, chwila, moment. Dobra, ten ziomek już się patrzy, to zaraz będzie pewnie do nas biegł, chociaż ja w sumie nie wiem, ile to trwa, że mu się papier skończył, bo to, tak jak dobrze myślałem, to jest jakby timer, który mi pokazuje, kiedy on do mnie przyjdzie. Jak ta taśma się skończy, to on będzie chciał do nas przybiec. Dobra, tutaj ziomki stoją na razie i nic się nie dzieje. Totalna chillera, utopia chyba. Ale dobra, spokojnie, jest pierwsza jeden dopiero.
Tu się jeszcze jaja zaczną dziać. Okej. Dobra, jajo chyba teraz do mnie przyjdzie. Coś się ruszyło, coś się ruszyło. Jest tutaj serek. Dobra. Raz, dwa, trzy. Nie działa. Dobra, on dłużej tu będzie stał w takim razie. To my sobie tak po prostu po kamerach poskaczemy i zobaczymy, kiedy on sobie odejdzie. Chyba poszedł, bo słyszałem taki dziwny dźwięk, taki głośny. A nie, to jajo. A dobra, ruszyli się wszyscy. W porządku, w porządku, mamy to, mamy to, jest dobrze. Póki co jest dobrze. Druga AM, druga AM. Dobra, ty jesteś na jedynce, ty jesteś na dwójce, jesteś tutaj. Nie macie? Może jesteś? Może nie? Chcą mnie oszukać. Chcą mnie oszukać. Dobra, tu jest jajo. Gdzie jest ser? Ser jest tutaj, dobra. Ej, na razie idzie całkiem dobrze, kontrolowane to wszystko jest. Mniej chaotycznie niż ostatnio. Jajo. Okej, raz, dwa, trzy. Spadasz ty. Dobra, nie ma jaja, świetnie. Teraz trzeba znaleźć sera. Dobra, jest druga AM. Zaraz się zacznie dopiero prawdziwa zabawa, bo kamera trzecia się odblokuje. Co za tym idzie, będzie piekło. I to dosłownie. Okej. Poczekam, aż on sobie odejdzie. Jajko przyszło. Nie. Dobra, mamy spokój. Zapominam wyłączać czasem to i po prostu mi zjada energię niepotrzebnie, nie? I pewnie źle robię. Jestem też ciekaw, czy kamera, jak w nią patrzę, to zjada mi energię jakoś tak, czy nie? Bo w sumie nie wiem, nie mam pojęcia, ale chyba nie. To chyba dopiero zjada energię jedynie wtedy, kiedy klikam sobie drzwi. Ale dobra, gdzie jest ziomek? Tu są ziomki, tu jest ziomek. Dobra, na razie jest spokój. Trzecia AM. Spokojnie, muszę się skupić. Jest już piekło. Jest piekło. To jest bardzo ważny moment w grze. Oj, bardzo ważny moment w grze. Jajko. Gdzie jest jajko? Jakiś dziwny dźwięk słyszałem. Dobra, spokojnie. Spadaj. Teraz mamy utrudnioną sprawę o tyle, że nie widzimy jednej kamery. Oho, dobra. Dobra, przyszedł drugi, w dupę jeża, dobra, spokojnie. O, tu, już pojebałem mi się guziki, już myślałem, że koniec. Dobra, siedzi na klopie, tu jesteś na dwójce, gdzie jest ser? Ser jest tu, dobra. O matko, to będzie zaraz ciężkie, nie? Jest trzecia AM. Klauna jeszcze nie ma. O, dziwne, dziwne to w sumie. Teraz skupienie, full skupienie. Okej, jajo, tu nic. Naprawdę muszę się teraz skupić, bo chcę to przejść, nie? Fajnie byłoby to przejść do cholery.
Dobra, mamy połowę energii. Może się uda. I don't know.
I'm a cactus.
O, od razu lepiej. Gdzie jest ser? Gdzie jest ser? Coś się ruszyło, coś się ruszyło. Tu jest ser, jajo. Jajo, idzie jajo. Nie ma jaja? Czyli jajo musi być na tej kamerze czwartej, dobra, rozumiem. Jest ser. Dobra, spieprzaj. Tu nic, dobra. Klaun zaczyna wychodzić, klaun zaczyna wychodzić. Tutaj mam dużo oczu, to chyba znaczy, że mogę dużo klikać tą kamerę, co nie? No spadaj stąd! Halo! Gdzie jest jajko? Muszę szybko, dobra, zweryfikować. Jajko jest na czwórce. Serek jest gdzie? Jest tutaj, dobra, można otworzyć drzwi. Klaun jest coraz bliżej. No okej, mamy to. Czwarta jest, czwarta jest. Mam dużo oczu, to chyba dobrze świadczy. Nie wiem, nie wiem, no zesram się zaraz, to jest takie... To jest takie stresujące. To jest so stressful. Oh fuck. On wychodzi coraz bardziej, ten clown, on coraz bardziej wychodzi. A! Ale jak? Jak on tu wlazł? No what the fuck? Jak on się tu dostał? Jak działa Golden Egg? Nie rozumiem.
I'm a cactus.
Pieprzone jajo, pieprzony serek, pieprzony golden egg. Wszystko pieprzone, pieprzony clown. Nienawidzę tej gry. No, siedźcie sobie tu, siedźcie sobie tutaj, obgadujcie mnie. Tak, zabawnie jest, tak, bardzo zabawnie. Jest cudownie wręcz, kiedy nie musicie nic robić gnoje i atakuje mnie jakiś żółty, zgnity egg, zasrany, który nie wiem jak działa do tej pory. Pomocy. Help me. Help me. Ta muzyka jest kinda creepy. A to jest nawiązanie do... To jest nawiązanie do Flappy Bird chyba, nie? Tak mi się wydaje. Ale fajna, chillowa muzyczka tutaj jest. Bardzo mi się to podoba. Mogę coś tutaj kliknąć? Chwila, chwila, bo coś tu się dzieje. Dobra. Jego jakby nie możemy czekować drzwiami, jego musimy czekować za pomocą kamer. Aż on się wycofa, wtedy możemy po prostu wyjść. Tak mi się wydaje. Dobra, ruszył się. A, dokładnie. Jest i jajo, dobra. Spieprzaj. Jajko bardzo szybko sobie właśnie daje spokój ze mną. O, jajo już się ruszyło, spokojnie. Dobra, ten zaraz będzie do nas skakał, bo coraz mniej papieru tutaj, jak widać, jest, więc będzie pewnie chciał przyjść zapytać, czy mam dodatkową rolkę może w moim biurze. Nie, nie mam, już teraz mogę powiedzieć. Możesz wydupcać, nie przychodzić do mnie. Oho, patrzcie, zjada, on zjada ten papier, przysięgam. Wpierdala go równo, nie? Dobra. Raz, dwa, trzy. Świetnie. Serek jest na czwórce. On chyba musi zrobić kroczek, w sensie musi być jakiś dźwięk charakterystyczny, jak on przejdzie do kolejnego pomieszczenia. On nie może chyba z czwórki od razu przyjść do mnie, tak mi się wydaje przynajmniej. Jajo. Okej.
Mamy drugą AM. Całkiem sporo prądu. Okej. Ale jak działa ten Golden Flumpty? Tego nie rozumiem, szczerze mówiąc. Oho. Pieprz się. Oho! To było totalnie na styk.
I'm a cactus.
To było totalnie na styk, nie? Okej. Teraz tak, on będzie sobie tam teraz chwilę chillował na tym kiblu. Dobra, pan Ser jest na jedynce, bardzo smutny. Flumpty jest tutaj na dwójce, okej. Za moment dosłownie się włączy nasza kamera trzecia i zacznie się dym. Mam wrażenie, że jakby prędzej mnie zabije właśnie znowu ten Golden Flumpty, niżeli ten cały clown wyjdzie w ogóle z tej dziury, nie? Bo jeszcze ani razu tego nigdy nie widziałem, szczerze mówiąc. Flumpty był na kamerze pierwszej? Jest już tutaj. Okay. Będę sobie tak czekował to bardzo szybko, te drzwi. Myślę, że to będzie dobry pomysł. I też troszeczkę martwiące jest to, że ten demon o trzeciej właśnie się pojawia, czy tam o czwartej. I ja na niego nie wiem, jak grać, nie? On się pojawia tak totalnie randomowo w tych drzwiach i trzeba bardzo często drzwi sprawdzać wtedy, nie? Żeby pana demona przypadkiem nie przeoczyć, bo nam wyskoczy. Dobra, ziomeczki sobie siedzą tutaj, jest jajko gdzieś. O lol, on z prawej strony aż tak daleko skoczył na te drzwi? Dobra, jajo ma całkiem ciekawe umiejętności, muszę przyznać. Spadaj. Dobra. Demony. Demony już zaczynają mnie szukać, więc to mi się bardzo nie podoba, szczerze mówiąc. To trzeba bardzo teraz często sprawdzać. Dobra, teraz tak. Jest jajo. O, coś się ruszyło. Coś się ruszyło, no nie wiem co. Słyszałem jakiś dziwny dźwięk. Jakiś taki bardzo dziwny dźwięk słyszałem. On tu dalej jest. <sighs>
I'm a cactus.
Kurwa, pojebało was? Wszyscy naraz przyjdźcie. Okej, poszedł. Dobra, siedź tam tym klaunem na piździe i nie wychodź do mnie. Bo mam was dość, naprawdę, wszystkich już. Coraz mniej oczu chyba faktycznie jest. Okej.
Dobra, już wiem. Już wiem, co zrobić, żeby to posrane złote jajko zgnite dało mi spokój i nie zjadało mnie za każdym razem. Muszę po prostu siedzieć w monitorze, inaczej mnie zje. Musiałem to sprawdzić, bo mnie już szczerze krew zalewała, nie wiedziałem dosłownie, co ja mam z nim zrobić, czy ja mam go kliknąć, czy ja mam się na niego patrzeć, czy ja mam się nie ruszać, czy nie, mam się zesrać na środku lobby i może... Ja pierdolę, no nie wytrzymam za chwilę. Kurwa, wypuśćcie mnie stąd. Dobra. Szybciej. Z tą piątą, błagam. Szybciej. Dobra, ekipa jest na środku. Musi się udać, musi się udać, bo nie wytrzymam. Zjem monitor. Jak się nie uda. Czemu on gały otworzył? On gały otworzył? No, no, o no. Wytrzymam tutaj. To się musi teraz udać. Zamykam te drzwi i w dupie to mam. Uda się, prawda? Chyba że on mnie zje. Honk.
Honk.
Honk. Może odejdziesz, jak będę cię honkował? Please, please, please. Nie patrzę w kamerę już. Boję się. Jest! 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 Ja dupia, zrobiłem to. Ham. Jest, pieprzcie się. Wszystkie gnoje, pieprzcie Flumpty Bumpty. Pieprzcie jajko, pieprzcie birthday boy blam, pieprzcie. Pieprzcie ty też, ty borsuku. Dirydman, ty też się pieprz, wszyscy się pieprzcie, zrobiłem to, rozumiesz? Grun Fus też się pieprz, klaunie, i ty, zgnite jajo złote. Jest, udało się. The end, egnid. Jest, nieważne, nieważne, udało się, zrobiłem to. Pieprzcie się wszyscy, pokonałem jedną noc z Flumptym. I teraz czeka na mnie kolejna noc z Flumptym. Tylko dwa. Czy to oznacza, że będą dwie noce z Flumptym? Nie wiem. W każdym razie czekają mnie kolejne noce z Flumptym w Flumpty 2. O, już się nie mogę doczekać. Jak wam się mi oglądało, to możecie zostawić łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. See ya.